Sponsorem programu jest hurtownia maszyn rolniczych Tadeusza Konkola w Przodkowie.
Parafiô Strzépcz zrëchtowa pielgrzimkã do Òjca Swiãtégò i zawiozła mù kaszëbsczi elementôrz. Pòwiémë téż ò gòscënie rzecznika òbëwatelsczich prôw Andrzeja Zolla na Głodnicë, mdze ò drëdżim albùmie stôrëch òdjimków Lãbòrga i piąti lekcëji kaszëbsczégò jãzëka. Witro w pòniedzôłkù, 5 pò pôłnim, je promòcjô dwùch ksążków wëdónëch bez Institut Kaszëbsczi w tawernie Mestwin w Dodomie Kaszëbsczim we Gduńskù. Bãdą to mònografiô Józefa Bòrzëszkòwsczégò „Tam, dze Kaszëb kùńc” i ksãga pamiątkòwô „350 lat Wëższégò Seminarium Dëchòwnégò w Pelplinie” pòd redakcją ksãdza profesora Anastazégò Nadolnégò. W Wejrowie bãdze zakùńczenié dzecnégò kònkùrsu pòd titułã „Nôpiãkniészé żëczbë dlô Òjca Swiãtégò”, zrëchtowónégò bez ksãgarniã Quo Vadis. Pòczątk ùroczëznë dzysô w niedzelã ò 3:30 w Pałacu Przebędowsczich. Òjc Swiãti znôwù miôł leżnosc bëlno gadac ò Kaszëbach, a to dzãka pielgrzimce, chtërną zrëchtowa do Rzimù parafiô Strzépcz. Ùdbã jachaniô do papieża miôł probòszcz parafii, chtëren je w Strzépczi na mòcë dekretu biskùpa pelplińsczégò òd lëpińca latoségò rokù.
Przyjąłem tę decyzję księdza biskupa z wielką radością, bo wiem, że naród kaszubski jest narodem całkowicie Bogu wiernym, zresztą stawiamy na Boga, jest takie ich powiedzenie. Jednocześnie byłem świadomy, że będzie to bardzo trudna praca, gdyż nie jestem Kaszubem, może brakiem obecności na tych terenach, ale sercem chcę tej wspólnocie służyć.
Ksądz probòszcz baro téż chce, żebë parafianie mielë leżnosc pòznôwaniô swiata. Temù zrëchtowôł pierszą pielgrzimkã do Òjca Swiãtégò na jegò imieninë.
Celem, który mi przyświecał w związku z wyjazdem naszym do Rzymu, było spotkanie z Ojcem Świętym, przeżycie duchowo tych spotkań i napełnieniem siły wewnętrznej, a przede wszystkim tak, żeby ci ludzie, którzy wrócili, potrafili o tym spotkaniu dawać świadectwo.
Parafianie ze Strzepcza bardzo mocno akcentowali swoją kaszubskość. Wszyscy mieli żółte chusty z gryfem, które były w tłumie bardzo dobrze widoczne. Był przygotowany olbrzymi, piękny transparent. W czasie audiencji generalnej przywitał Przywitał pielgrzymów z różnych stron. Nas przywitał słowami: „Witam grupę parafialną ze Strzepcza”. Jako podarunek przygotowaliśmy dla papieża elementarz kaszubski, którego współautorem był jeden z pielgrzymów. I ten podarunek wręczyliśmy w czasie audiencji prywatnej, na którą cudem dostaliśmy się. Papież rozmawiał z nami, pytał się, skąd jesteśmy, wiedział, gdzie są Kaszuby, znał imię naszego biskupa, oglądał elementarz, mówił, że jest piękny, że trzeba się trzymać kaszubskiej mowy, że to słowo pisane jest bardzo ważne.
Jô przekazywôł Òjcu Swiãtémù elementôrz i w tëch słowach przede wszëtczim pòdzãkòwôł òd Kaszëbów za słowa sczerowóné do nas w Gdini i w Sopòce, słowa ò pòdtrzimanim tożsamòscë, trzimaniô sã kùlturë, trzimaniô sã kaszëbsczi mòwë. I Òjc Swiãti na to rzekł: „Wiém, wiém, Kaszëbë”. Òbezdrzôł, przezdrzôł sã na elementôrz i rzekł: „No, to je kaszëbsczé pisanié, kaszëbsczi pisënk”. No, <laughs> człowiek za wiele nie pamiãtô, bò to bëło tak wiôldżé przejãcé, tak wiôldżi mòment, że nie jidze to wszëtczégò spamiãtac. Tak że bëło to baro wiôldżé przeżëcé dlô nas wszëtczich, dlô mie òsoblëwie.
To, co më tam przeżëlë, to sã nie dô òpòwiedzec zwëkłima słowama. Jeżlë chtos bë chcôł to wiedzec, to mùszi naprôwdã jachac i to wszëtkò òbezdrzec i przeżëc.
W czasie naszi pielgrzimczi wszëtcë më spiéwelë Kaszëbską Królewą. Téż rozbrzmiéwa ta piesń na wszëtczich mszach, chtërne sã òdbiwałë w naszi pielgrzimce. I wszëtcë më gôdelë pò kaszëbskù, a naszi chùstë, chtërne më nosëlë, wszëtcë sã pitelë, skądka wa jesta. I to më wiedno gôdelë, że më jesmë z Pòlsczi, Kaszëbë.
Małżeństwò Bòbrowsczich prowadzy môłą spòdleczną szkòłã na Głodnicë kòl Strzépcza. Tam òstatno gòscył rzecznik òbëwatelsczich prôw profesor Andrzej Zoll. Profesor przëjachôł tam w ramach swòjich òbòwiązków. Badérowôł, w jaczich warënkach ùczą sã dzecë z naszi grëpë etniczny.
Béł so Władë baro szadi, szadi jak jeż, tak chòdzył doma, do szkòłë téż. Napòminôł gò brat, napòminôł gò stark: Ùczë sã, Władë, nie chòdzë szadi. A Władë na to: Mie je tak dobrze, starkù.
Szkòła na Głodnicë bëła zlikwidowónô w 75. rokù.
10 lat temù na nowò założił jã Witold Bòbrowsczi.
W naszej szkole powstał kaszubski elementarz, w naszej szkole powstał program nauczania do języka kaszubskiego. Nasze dzieci świetnie się uczą. 80% absolwentów zdaje do szkół średnich, co jest wynikiem rewelacyjnym.
Òd latoségò szkòłowégò rokù głodnicką szkòłã prowadzy rëmsczi part Zrzeszeniô Kaszëbskò-Pòmòrsczégò. Òkróm ni prowadzy téż szkòłë w Bùńtczi i Stôri Hëce w gminie Kartuzë.
My rozumiemy gminy, że mają te trudności ekonomiczne i nie są w stanie podołać prowadzeniu małych szkół, ale w systemie prowadzenia, bym powiedział, takiego bardziej gospodarskiego przez stowarzyszenie, to się jakoś uda spiąć ekonomicznie. I w tych miejscach, gdzie to jest bardzo uzasadnione społecznie i kulturowo, stowarzyszenie powinno się podejmować takiej misji.
Profesor Andrzej Zoll z wiôldżim ùwôżanim gôdôł ò spòleczny inicjatiwie retaniô môłëch szkòłów. Chce, żebë ùczba kaszëbiznë bëła pòwszechnô. Pòdług niegò nôleżi pòwòłac katedrã kùlturë i jãzëka kaszëbsczégò na Ùniwersytece Gduńsczim.
Uważam, że ruch chroniący małe szkoły, małe szkoły na wsiach jest fantastycznym ruchem, który służy nie tylko temu, ażeby wsie zachowały swoją tożsamość. Likwidacja szkoły na wsi to jest degradacja wsi, to jest jej zniszczenie tożsamości. Ale taka szkoła tworzy centrum kulturotwórcze. I przede wszystkim, jeżeli ona jest prowadzona przez stowarzyszenie, stowarzyszenie działające na danej wsi, to jest to pierwszy krok ku budowie społeczeństwa obywatelskiego. Myślę, że te dzieci zupełnie inaczej będą patrzeć na państwo i traktować to państwo jako własne. Tego się tutaj chyba nauczą.
Dobrze, dziękujemy.
Przed nami publikacja pod tytułem Lębork z przełomu XIX i XX wieku. Jest to album, który został wydany w ubiegłym roku w grudniu. Kanwą, inspiracją do wydania tego albumu były nasze prace w Lęborskim Bractwie Historycznym, które powstało w 1994 roku. Od samego początku zbieraliśmy różnego rodzaju materiały na temat Lęborka. Oczywiście, no, prace te stanowiły niejako tło dla tego wszystkiego, co wykonuje Muzeum w Lęborku. Zaangażowanych było tutaj wielu pracowników Muzeum w Lęborku, jak i członkowie Lęborskiego Bractwa Historycznego. Prace te polegały na gromadzeniu różnorakiego materiału fotograficznego, zarówno w postaci widokówek, kart pocztowych, jak i różnego rodzaju winiet, reklamówek, różnego rodzaju rachunków, weksli, czyli wszelkiego rodzaju dokumentów, które miałyby Jakąś wartość historyczną i nawiązywałyby właśnie do tego okresu, który został tutaj w tym albumie wyszczególniony, a więc do okresu z przełomu XIX i XX wieku.
Koniec XIX wieku i początek XX wieku był chyba najciekawszym okresem w tym mieście. Miasto się rozbudowywało, powstało więcej zakładów przemysłowych. Można by było tu podkreślić zakład zapałczany Hermana Priestera, który był chyba z największych zakładów w ówczesnych Niemczech. To on właśnie produkował najwięcej zapałek. One były wysyłane na eksport do Australii, do Azji, do Rosji. Niestety potem w latach 30. upadł, ale poza rozbudową tego miasta trzeba też i wspomnieć o tych uliczkach gdzieś tam zaklętych, gdzieś tam umieszczonych. Ten bruk, który kiedyś jeszcze był na tych ulicach, te ciekawe kawiarenki malutkie, gdzieś tam w zakątkach jakichś placów. Trzeba też tutaj powiedzieć o świątyniach, które niebagatelnie inaczej teraz wyglądają, a kiedyś one były jeszcze inne. Chcemy pokazać temu widzowi, że to miasto żyło, miało swojego ducha przeszłości.
Skąd udało się zebrać te wszystkie zdjęcia?
Zdjęcia pochodzą ze zbiorów prywatnych, z muzeów, chociażby tutaj trzeba podkreślić Muzeum Narodowe w Szczecinie. Z prywatnych są też i moje zdjęcia pana Andrzeja Seweryńskiego, czy też pana Kozłowskiego, z czterech źródeł praktycznie i z muzeum również.
Myśmy się nie spodziewali, iż pierwsza publikacja, no, znajdzie takie duże zainteresowanie w tak szerokim gremium. Po tym, jak album się ukazał, doszły do nas, no, wielorakiego rodzaju opinie, oceny, różnego rodzaju pomysły, prawda? No, trzeba przyznać, że nasi czytelnicy naprawdę stanowili cenne źródło różnego rodzaju informacji i to właśnie dzięki nim powstała ta druga edycja, bo należy zaznaczyć, że cały zespół redakcyjny, no, nie planował wydania drugiej edycji albumu. Ta pierwsza, która leży tutaj przed nami, ona miała być pierwszą, jednocześnie ostatnią. Natomiast, no, taki właśnie oddźwięk pośród naszych czytelników, pośród sympatyków zarówno Muzeum w Lęborku, jak i Stowarzyszenia Lęborskie Bractwo Historyczne spowodował, że, no, zdecydowaliśmy się wydać kolejną edycję, niejako drugą część tego albumu. I te wszystkie pomysły znalazły tam odzwierciedlenie. Myślę, że druga edycja albumu ukaże się tuż przed świętami, więc będzie stanowiła niejako, no, fantastyczny prezent pod choinkę.
Promocja drugiego tomu albumu starych fotografii Lęborka odbędzie się w najbliższy piątek, 21 grudnia o godzinie 18 w Muzeum Miasta Lęborka.
Pòspólny spiéw baro parłãczi lëdzy. Je to jakbë snôżô rozmòwa midzë lëdzama, w chtërny ùtaconô je dobroc i szacënk dlô drëdżégò. Tam biej dze spiéw, tam dobré serca mają. Lëchi lëdze, wierz mie, ti nigdë nie spiéwają gôdu Goethe. A czej spiéwô dzeckò, tej ta dobroc je jakbë dëbelt pòkôzónô. Przë leżnoscë spiéwù mòżna téż ùczëc sã rodny mòwë. A spiewac mòżna i trzeba, dze sã dô, nawetka na sniegù.
Jô chcã sã was dzysô spitac, co to je smiot?
Smiot to je góra sniegù. Mòże bëc biôłi, szari i zëmny.
A co sã robi ze sniegù?
Ze sniegù mòżna zrobic snieżylca.
Co je pòtrzébné, żebë zrobic tegò snieżylca?
Żebë zrobic snieżylca, mùszi bëc sniég, grôpka, marchew, wãdżel, gałąz.
W co sã mòżemë bawic na sniegù?
Mòżna zjeżdżac na sónkach, w kòratkù i na miechù. I mòżna jeszcze so lepic kùlczi i so rzucac.
A czë wama cos sã lëchégò przëtrafiało na sniegù?
Jo.
Jachôł z górczi na miechù i so walnął w sónczi i jachôł na szëce do szpitala.
Tej òn sã ùderził.
Z tegò dlô na je takô naùka, że trzeba ùważac na sniegù. Jak sã nazéwô taczi czas, czedë lëdze sã przezeblôkają i tańcëją?
Karnawôł.
Znajeta wa jaczé tuńce?
Jo.
A jaczi?
Rock and roll.
A chceta zatańcowac?
Jo!
No to pòjta.
Òstatnym razã më pitelë, jakô je różnica midzë gwiôzdorã a Mikòłajã. Mikòłaj je na czerwòno òblokłi, gwiôzdór w taczim wãpsu, jesz przepasony pasã ze słomë. No gwiôzdór chòdzy na Gòdë, a Mikòłaj na pòczątkù gòdnika. I taczich òdpòwiesców tuwò je dosc wiele i z nich wëcygniemë trzë kôrtczi. Rôz, dwa i jesz jedna. I tak, pierszô nôdgroda to wëlosowa Pietruszewskô Anna, Pszczółczi, ùlica Jana Matejczi, płita kòmpaktowô, zespół Srokòjce, òd Domù Kùlturë ze Srokòjc, tomik wiérztów Jana Piepczi, „Krzyk ptaków” òd rodzëznë i Izajasz Rzepa, ksążka ò tim artisce òd partii ZKP z Redë. Nastãpny téż płita kòmpaktowô òd gminë Srokòjce, raczej òd Domù Kùlturë Srokòjce, dlô Marszałkòwsczégò Kazmiérza z Kartuz i ksążka Piepczi, no i „Jak krople wody w oceanie” ò sostrze Alicji Kòtowsczi, to je òd Marco Polo Stowarzyszenia z Rëmi. I jesz jedna dlô Emilii Grablowsczi z Kãbłowa, gmina Lëzëno, téż płita kòmpaktowô. I taczé dwie ksążczi, téż ta „Jak krople w oceanie” ò sostrze Kòtowsczi i tomik wiérztów Stanisława Bartileka. Baro gratulëjemë.
Co to jest miód?
Naród w cãżczim grzechù tonął. Łasczi prôwdë nijak nie znôł. Z wòlë Òjca Gabriel kònôł, jegò ùdbã Marii wëznôł. Przërzékł anioł głosã niebnym: Zbôwca w tobie mdze pòczãti. Hewò Bòga jem słëżebny, Jegò wòlã dlô mie swiãti. Przërzekł anioł głosã niebnym: Zbôwca w tobie mdze pòczãti. Hewò Bòga jem słëżebny, Jegò wòlã dlô mie swiãti. Jezës Jegò bãdze miono.